jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. dziewiętnaście składników ma bułka w tej zapiekance z piekarni Warmińska. Sklep firmowy. Piekarnia, która szczyci się tradycją. Przedwojenne piece. Szacunek dla rzemiosła. Najwyższej jakości składniki, najlepsi mistrzowie piekarnictwa. dziewiętnaście składników w bułce do zapiekanki z tej piekarni. I to jakich? Olej palmowy, emulgatory, stabilizatory, hydrolizat, ekstrakt, a nawet konserwant. To tylko część z tych dziewiętnastu. Czy to jest jakiś nowy standard w polskim piekarnictwie? Czy tak teraz wyglądają pieczywo, wypieki, zapiekanki w polskich piekarniach, które chcą konkurować z dyskontami? Ha, właśnie, z dyskontami, więc sprawdźmy, jaki standard jest w dyskontach. Najprościej pójść do Biedronki, największa sieć. Oni mają też zapiekankę z pieczarkami i serem mozzarella, podobnie jak ta warmińska. Ale tutaj skład, moi drodzy, zaskakująco krótki. Emulgatorów nie ma. Stabilizatorów nie ma. Palmowego też nie ma. Co o tym sądzić? Co o tym myśleć? Dzisiaj sprawdzimy zapiekankę z piekarni tradycyjnej, przynajmniej z opisu na stronie internetowej. I porównamy ceny. I tu będzie prawdziwe zaskoczenie. Ale to na końcu. Zostańcie ze mną, bo dzisiaj odcinek wyjątkowo bulwersujący. Skąd mam taką zapiekankę? Ktoś zapyta. Ho, słuchajcie, byłem niedawno w Malborku, miasto, które wszyscy znają, fantastyczny zamek krzyżacki, ściąga turystów z całego świata. Ja tam byłem tylko na chwilę, no ale pomyślałem sobie, że mam moment do pociągu, jakieś tam pół godziny, no to wpadnę na jakąś kawę, jakąś przekąskę, coś sobie zjem takiego, może coś będzie krzyżackiego w Malborku. No niestety, ta część, którą bym nazwał może głównym miastem, bo raczej nie starym, no to stare jest tak powiedzmy gdzieś w odniesieniu do lat dziewięćdziesiątych minionego wieku, tam się trochę zatrzymało. I w zasadzie jedyne, co mi tam zostało na kawę i jakąś przekąskę, to był McDonald's i Żabka. No, tak to wygląda. Potem się okazało, że są jeszcze jakieś piekarnie. Jedną, jedna taka sieć, którą znam, sieciowa, i druga właśnie ta warmińska. Tej nie znałem. Myślę sobie, warmińska, Malbork to nie jest jeszcze Warmia, no ale już zaraz jest Elbląg, piekarnia jest z Braniewa, w sumie nie jest tak daleko. Zawsze wybieram miejscowych, wspieram rzemieślników. No to wchodzę.
I co? No i fajnie, piekarnia w porządku. Oferta już niewielka, bo to było około trzynastej, czternastej, więc tak jak w każdej porządnej, szanującej się piekarni, wyrób sprzedaje się z rana do południa. Pretensji o to nie mam. Było jeszcze parę chlebów, jakieś drożdżówki, no i były też te zapiekanki. Myślę sobie, dobra, drożdżówkę może zjem, był tam taki cynabonek, taka właśnie, właśnie ślimak z cynamonem, no to przecież pamiętam ze Sztokholmu, coś wspaniałego. Też niedaleko, no to może też tutaj dobre robią, a ślinka leci. A zapiekankę wezmę sobie do domu, czy tam do biura, odgrzeję w opiekaczu i będzie jak znalazł na szybki lunch. W końcu jest rzemieślnicza. Ha! No, ta drożdżówka z tym cynamonem, no to taka trochę połączenie tektury z gipsem, przyklepane cynamonem, posypane jakimś cukrem. Dobra, zjeść to się da, ale może nie więcej niż raz. Natomiast gorzej z tą zapiekanką, moi drodzy. Jak ja zobaczyłem później już z tyłu jest etykieta, bo się chwalą, skąd pochodzi i co ma. I jak ja zobaczyłem, że to jest tych dziewiętnaście składników w bułce z piekarni, tam prawie stuletnia tradycja, te piece z Hagen, Rinau, z Bremy, to myślę sobie, mój Boże, co teraz? No co teraz? Słuchajcie, nic, trzeba spróbować zjeść. Zobaczymy. Cóż zacz. Tu przyniosłem. Możemy sobie porównać. Słuchajcie, zaczniemy od prezentacji wyrobu. Ja obcinam tutaj folię. O, folii było. Ja przypuszczam, że to tak, gdyby poprosić panią tam na miejscu, to by to pewnie odpiekła i bym guzik wiedział, co jest w środku, bo by wyjęła z tej folii, tak jak ja teraz, i by wam pokazała. O, o, oho, słuchajcie, proszę, no to się nie trzyma kupy, to mało powiedziane. Dosyć trzeba się z nią obchodzić ostrożnie. Uwaga, bo może się nam to wszystko tutaj poprzeginać i porozsypywać. Taka to zapiekanka, no ale cóż, odpieczemy, może będzie bardziej stabilna. To jest warmińska, teraz ta dyskontowa. Coś tutaj jakieś zapachy idą, ale na zimno nie będziemy tego przecież jedli. Kto by jadł na zimno taką zapiekankę. O, jest i jest. Tak wygląda biedronkowa. Taka jest od spodu. O, przepraszam, taka jest od spodu. Tak się to trzyma. Widzicie? No jakoś się trzyma. Tak się trzyma warmińska. Od spodu jest taka. Z przodu jest taka. Taki wąż. Wielkościowo są do siebie dość podobne.
O, niedużo się różnią. Gorzej z tym składem. Dobra, słuchajcie, ja muszę teraz to odpiec, więc idę do piekarnika, a w czasie, gdy będę to odpiekał na żywo, posłuchajcie dokładnie, co te dziewiętnaście składników właściwie w tej bułce robi i po co ktoś je tam w ogóle wsadził. Oto zatem, co mamy w bułce z piekarni warmińskiej w składzie po kolei. Pierwsze cztery: mąka pszenna, woda, drożdże, sól. Złota czwórka, normalne składniki każdej porządnej bułki. Tutaj wszystko wygląda w porządku, ale do czasu. Składnik piąty, glukoza. Przyspiesza fermentację, zapewnia stabilną objętość, poprawia kolor skórki. W normalnej piekarni, klasycznej, rzemieślniczej niepotrzebna, ale w przemyśle standard. Szósty i siódmy, mąka słodowa pszenna i dalej w składzie słód jęczmienny. Po co? Żeby zabarwić, podbić smak, poprawić wypiek. W piekarni tradycyjnej dodaje się nieraz minimalnie słodu, ale nie jest to element mieszanki technologicznej. W piekarniach przemysłowych wyróżnik. Ósemka, maltodekstryna. Ulepszacz, który wzmacnia strukturę, stabilizuje wilgotność i utrwala miękkość. Przynajmniej takie wrażenie miękkości. Dziewiątka, serwatka w proszku. Produkt mleczny, który używa się po to, aby bułka szybciej się rumieniła, była pulchniejsza, lepiej wyrastała. Dla przemysłu piekarniczego typowe. W rzemiośle absolutnie. Dziesiątka, preżelowana mąka pszenna. Taki składnik nowoczesny. To jest mąka, którą poddano obróbce hydrotermicznej, aby skrobia w niej uległa częściowej żelatynizacji. Wiąże dzięki temu wodę, a więc bułka dłużej jest miękka. Podnosi objętość, bułka wygląda piękniej. Stabilizuje miękisz, bułka mniej się kruszy. Wyrównuje jakość. Każda bułka identyczna, niezależnie od partii. To ma znaczenie w przemyśle, no ale z tradycją nie ma nic wspólnego. Jedenastka. Skrobia ziemniaczana. Bułka dzięki temu ma być bardziej miękka, lepiej trzymać wilgoć, nie stwardnieć w ciągu kilku godzin, ale efekt uboczny to to, że mamy nie bułkę, tylko watę bułczaną. Taką bułkę bez struktury, która się gnie. No widzieliście to na obrazku. Dwunastka i trzynastka to oleje. Rzepakowy oraz właśnie palmowy, tani tłuszcz przemysłowy, który ma poprawić miękkość, elastyczność i przedłużyć świeżość. A przynajmniej wrażenie o takowej. Czternastka to substancja zagęszczająca E czterysta sześćdziesiąt sześć, karboksymetyloceluloza. Działa jak włókno żelujące, dzięki temu bułeczka jest większa, ma większą objętość i jest bardziej miękka. Co guma celulozowa robi w bułce? Ha, właśnie, gąbkę. Piętnastka. Emulgator E czterysta siedemdziesiąt dwa E. To mono- i diglicerydy kwasów tłuszczowych, estryfikowane kwasem mono i diacetylowinowym.
Mówi się quantum satis w przepisach, czyli można dodawać ile się chce, bo nie ma limitów w przepisach unijnych. Zatem sypcie do woli. Po co? Aby ustabilizować strukturę ciasta i jest to typowy składnik pieczywa mrożonego. Szesnasty. Sojowa lecytyna. Pomaga w utrzymaniu pulchności ciasta. W ilościach minimalnych nie ma problemu, no ale jeśli jest to istotny składnik mieszanki technologicznej, no to już gorzej. Dwa kolejne to są stabilizatory, difosforany i fosforan wapnia. Służą do utrzymania pH, koloru i konsystencji. Są typowe dla pieczywa z produkcji masowej, ciast mrożonych, bułek parzonych i innych takich. Jak widać również bułeczki z tej piekarni. No i na końcu kwas askorbinowy, polepszacz tym razem mąki. W przemyśle często wykorzystywany, ale w piekarniach tradycyjnych rzadko. Jestem, a ze mną także parujące jeszcze zapiekanki. O, bardzo proszę, widzicie je tutaj. Odpieczone elegancko. Coś tutaj jedzie jakimś takim zapachem dziwnym. Okej, przypiekły się obie, jak widzicie. Zobaczmy, jak się trzyma warmińska. No kiepsko. O, ho, ho, nie, nie trzyma się, zobaczcie. Nie chce się trzymać, już pękła. Biedronkowa o wiele lepiej. Elegancko wygląda. Zaczniemy od tej tradycyjnej, żeby nie robić sobie niepotrzebnie takiego tła, może z masowej produkcji, nie? No więc zobaczmy, jak smakuje zapiekanka z piekarni warmińskiej. Jest chrupiąca, w środku bardzo mokra, taka kleista. Pieczarki są całe, znaczy są fragmenty pieczarek. Ser jest rozpuszczony. Słona jest dosyć, ale poza tym hmm, trzeba będzie chyba jednak dać keczupu. Zaraz zobaczymy jeszcze z keczupem. To teraz Biedronka. Charakterystyczny zapach takiego, wiecie czego? Może magii? Czegoś takiego. Dawniej było w kostce. Taki zapach. Chrupie dobrze. W środku nie tak wilgotna. Chyba lepiej nawet, że nie taka wilgotna, bo nie jest mokra. Pieczarki są jakoś tak chyba przemielone, bo są w jednej, mają jednolitą teksturę, konsystencję też. No i ser u góry roztopiony. Sera dość dużo jest i tu, i tu, w obu miejscach, w obu zapiekankach. Polejemy teraz to trochę keczupem i zobaczymy, jak teraz będzie smakować, no bo wiadomo, zapieksa tradycyjna to musi mieć keczup, no nie? Okej, no zobaczmy. Widzicie? Warmińska jest taka. Trochę się trzęsie, nie?
Czemu się trzęsie? Słuchajcie, te zagęstniki, substancje stabilizujące, skrobia, powoduje, że się tworzy taki żel rzeczywiście i on jest tutaj wyczuwalny. Jest taki żel w środku. Pieczarka jest niby w całości, ale ona jest blanszowana. Czyli nie jest smażona. No i taka pieczarka w całości, wiecie, hm, jakby ktoś ją ugotował, może na parze, obrobił, ma taką specyficzną śliskość. Nie każdemu to może smakować. I ta z Biedronki zapiekanka, no, z keczupem, tak się aż nie trzęsie, że się wokół nie trzęsie, bo tutaj nie ma ani stabilizatorów, ani zagęstników, ani skrobi, a masa była, czy, czy farsz był smażony. Smażony, czy nie blanszowany, tylko normalnie smażony z cebulką. I to mu lepiej wyszło. Tutaj ma taki smaczek, który ginie po kontakcie z keczupem. Ten taki smaczek chyba z ekstraktu drożdżowego, który też zdaje się, że jest i w tej warmińskiej. Też, też jest ten ekstrakt drożdżowy, tak. Po co jest? To jest, słuchajcie, wzmacniacz smaku. Kiedyś dodawano glutaminian sodu, prawda? No, teraz każdy mówi, ach nie, u nas nie mamy glutaminianu sodu, ale nie mówi, że mamy u nas ekstrakt drożdżowy, który jest takim trochę kuzynem glutaminianu, tylko się ładniej nazywa. Gdybym miał wybrać, to wybór nie byłby taki prosty. Pewnie wziąłbym taką zwyczajną bułkę po złoty dwadzieścia, plastry sera mam w lodówce, jakieś tam ewentualnie jeszcze wędliny, czy kawałki mięsa z pieczeni, czy pieczoną dynię, cokolwiek. Zapiekanka przyjmie wszystko, ma to do siebie. Ułożył zapiek i mam. A tak wygląda gotowa zapiekanka. Bardzo proszę, próbujemy. Tak zwana koszt proba. Mm. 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 Nie potrzebuję nic. Ani soli, ani pieprzu. No ale jeśli miałbym wybrać rzeczywiście którąś z tych dwóch, To nie wybrałbym zapiekanki, która jest na bułce, w której jest dziewiętnaście składników, z czego gro to są stabilizatory, gumy różnego rodzaju, jakieś konserwanty, bo są w masie pieczarkowej, aromaty, zagęstniki, emulgatory. No, ja mówię, że nie. No to wybrałbym taką, bo w tej biedronkowej mamy mąkę, wodę, drożdże, sól, jest glukoza, no jest, mąka sojowa trochę, powiedziałem, może być czasami, enzymy z pszenicy, mąka słodowa, jęczmienna i kwas askorbinowy. To wszystko. Żadnych tłuszczy palmowych nie ma. Żadnych niepotrzebnych dodatkowych składników technologicznych, które ułatwiają i potaniają produkcję. Chociaż przecież w dyskoncie chyba o to chodzi, żeby było tanio. A w piekarni tradycyjnej chyba chodzi o to, żeby było dobrze. A przecież piekarnia warmińska pisze wyraźnie. Wysoka jakość, znakomity smak wypieków i zadowolenie klientów to najważniejsze nasz, cele naszej sieci. Asortyment piekarni Warmińska to nie tylko produkty tradycyjne, bazujące na najlepszych gatunkach mąk, ale również specjalne gamy wypieków o walorach zdrowotnych i dietetycznych. Zdrowotnych i dietetycznych. I na koniec jeszcze tradycja zobowiązuje. Tak czytam na stronie internetowej tej piekarni. Jestem zaskoczony. Moi drodzy, zobaczmy, jak obie się mają, w szczególności ta tradycyjna zapiekanka, tradycyjna, do mojego motta autentyczność, opowieść, klimat. Autentyczność, no, powinna być oparta na prostych składnikach, czytelnym składzie i uczciwym procesie przygotowania. Czy to są proste składniki? Czy te aromaty, czy te zagęstniki, czy te substancje E to są proste składniki? Czy to jest czytelny, jasny skład? Woda, mąka, drożdże, sól. To jest czytelny, jasny skład. Cała reszta, piętnaście elementów dodatkowych, to nie jest czytelny, jasny skład. Czy to jest uczciwe? Jest dysonans między informacją marketingową a rzeczywistością. Autentyczność. Tego kryterium zapiekanka warmińska nie spełnia. Opowieść. No, każdy produkt ma jakąś opowieść i dobrze by było, żeby ta opowieść, ta historia szła w odpowiednim kierunku. Czy jedzie, idzie rzeczywiście w kierunku, czy jest to historia wartości, szacunku do tradycji i dla nas, konsumentów także, czy tylko po prostu efekt gry marketingowej i wyliczenia kosztów. W przypadku zapiekanki warmińskiej, no ta opowieść jest absolutnie do bani. Nie spełnia tego kryterium. No i klimat, rozumiany jako przyjazność dla środowiska. Tu trzeba podkreślić, że ta długa lista składników Dodatków technologicznych nie bierze się znikąd. Trzeba je sprowadzić, trzeba je wytworzyć. Energia, zasoby, oleje tanie przecież często się wiążą się z wycinką puszczy, z wysiedlaniem miejscowych, problemami społecznymi, o których my tutaj w Europie, w świecie sytym nie słyszymy. To też są elementy, które nie są dobre ani dla nas, ani dla klimatu. Jeśli puszcza znika, to klimat ma gorzej. To jest dobre, to jest naturalne. Im dalej się produkt oddala od naturalności, dziewiętnaście składników w samej bułce, konserwant w farszu, tym bardziej oddala się od odpowiedzialności. A widzowie Mowy Strawy coraz lepiej wyczuwają te różnice. Moi drodzy, no właśnie, i na koniec, za ile? Ile to kosztuje? Już mówię, proszę, pięć dziewiętnaście. Zapiekanka z Biedronki. Zapiekanka warmińska dziesięć. To jest dwa razy więcej. I to jest o wiele razy więcej niż za dużo. Moi drodzy, komentujcie, bo tak być nie powinno. Tak przynajmniej ja uważam. Jak wy sądzicie? Czy szukacie rzeczywiście pieczywa w piekarniach? Czy wolicie to z dyskontów? Czy patrzycie na listę składników pieczywa w piekarniach, a w dyskontach? Czy nie? Czy ufacie po prostu temu, że piekarnia regionalna, powołująca się na lokalność, na tradycję, na stare piece, da wam lepszy produkt? Jak sądzicie? To ważne, bo pieczywo jemy na co dzień. Czekam na komentarze, na łapki w górę, no i na nowych subskrybentów. Niech nasz kanał się rozwija, niech rośnie w siłę.